Hej moi drodzy, witam Was na kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj mamy niedzielę i taki miksik za 48 zł. Mamy tak dogrywkę szczęśliwych linii. Mamy w nowym kolorze, takim czerwonym, fajnie, przetestujemy ten kolor. Dwie sztuki. Mam za 2 zł pensję. Za 5 zł mam 4 zdrapki. Green Money, kierunek kasa, Lucky Day. No i bardzo, bardzo stara Askier. Za 10 zł mam dwie, wielką czarną perłę, super bonus. Przy okazji przypominam, trwał u mnie konkurs na Tipply, kto jest chętny, i na dwie paczki zdrapek. Szczęśliwe linie będziemy drapać, no i kopalnię rubinów. Szczegóły oczywiście w zakładce społeczność. Serdecznie zapraszam. Na ten moment, jak to nagrywam, są wolne zdrapki, więc zapraszam serdecznie. Idziemy teraz, zacznijmy od tej najmniejszej pensja. Pensja z numerem 81. No i szukamy wygrywających liczb. 8, 12 albo dwa razy napisu pensja. A mamy 9, no zaczynamy bokiem. 14, 17, 11, 20 i 26. No ta zdrapka jest pusta. To weźmiemy sobie jedne linie. A to z numerem 46 mam po kolei 46, 47. Będzie coś więcej niż zwrot? Korona i pik. Nie, tak na poważnie to jak będzie zwrot, to jest dobrze. Premiera poszła jak poszła. Krab ananas, może nowy kolorek będzie dla mnie szczęśliwy. Może zrobię jakąś rywalizację między czerwonymi a zielonymi. Zobaczymy. Na pewno jest konkurs u mnie na kanale z tymi liniami. Zobaczymy, jak pójdzie. Winogrono serce. Diament cytryna.
Ok. Tu jeszcze cytrynka. Gwiazda pomarańcza. Mamy gwiazdę pomarańczy, w ogóle nie widzę. Arbuz, banan. No wisienki by mogły być, biedroneczka. A dali złoto i dzwon. Złoto jest. Dwa razy z dzwona nie dali. Księżyc, jabłko. Jest tu księżyc. I tutaj jabłka nie widzę. Tęcza, słońce. No znowu tak krąży, krąży, po jednym symbolu zostanie kwiat i klucz. Tak poluję na tą całą zdrapkę na kanale, żeby była. Poza kanałem miałem, jeszcze wtedy nie miałem właśnie kanału. Dwa razy mi się udało, słoń i podkowa. Na kanale jakoś nie idzie. Kolejne linie są puste. Mega pechowe dla mnie. SW, dobra. To co, weźmiemy sobie najstarszą za 5 zł. Dawno, dawno jej nie drapałem. W sumie jakoś za nią nie przepadam, ale poprosiłem panią za różne, żeby mi dała zdrapki po 5 zł. Z numerem 33 szukamy w danych grach trzech identycznych symboli. A mamy gwiazdę, podkowę, jabłko, dzwon, nawet nie trolują. Jabłko, pierścionek, moneta, winogrono, zegar, jabłko. No to te jabłka trzy mogły być w jednej linii. Gra szósta, safe i kotwica, nawet nie trolują. Gra ostatnia, ananas, arbuz. No pusto. <laughs> Mam nadzieję, że to nie będzie pusty odcinek. Z numerem 31 Lucky Day. Wygrywające liczby 55, 19, 39 i 12. No i szukamy jeszcze koniczyny. Na szczęście. A mamy 26, 36, 27, 53, 57, 13 blisko, 58, 48, 41, 11. No, różne kontrolne. To co? Kolejne linie. 47. Korona trefl. Nie ma w ogóle tych symboli. Dzwon i jabłko. Słoń i banan. Dajcie chociażby 3 złote. Kości, słońce. Mamy słońce, to serducho dajcie. Chociaż lotto nie ma serca. Cytryna i ananas. Nic nie ma, na razie żadnej linii. Księżyc i tęcza. No to winogrono przynajmniej. Albo arbuzik. Jest linia. Serce, złoto. No. Lotto ma serce jednak. Pięknie, mamy linię, nie będzie zera. Sorki, że tak się cieszę, ale w tych liniach coś trafić to szok. Diament klucz. Normalnie szok. Garnek kwiat. Mamy kwiat. Będzie jeszcze jedna linia? Na razie się nie zapowiada. Śliwka, biedronka. No i chyba nie będzie już więcej linii, ale i tak jest ta jedna, więc super. Truskawka oraz wiśnie.
Jest truskawka. Ok, mamy jedną linię. Zawrotne, jak to nasza Madzia mówi, 3 złote. Madziu, pozdrawiam Cię. DD, zgadza się, wow, szok. Trafione 3 złote. No, dogrywka pół na pół poszła w sumie. Dobra, Green Money z numerem 21. Wygrywające liczby 29, 1, 22 i 32. A mamy 3. No i szukamy worka dodatkowo. 33, 20, 23, piękne boki, 19, 8, 34, 18, 30, no bliziutko znowu, 9, 12, 24, 13, 28 i 31. Bokiem kończymy. Dokładnie, kontrolne rusze. No masa pustaków. Ostatnia za 5 zł i zostają nam zdrapki za 10. Z numerem o trzecim, kierunek kasa. Szukamy wygrywających liczb i klipsu. A wygrywają 8, 9, 1, o takie niskie i 6, niziutkie. A mamy 3, no. Będę dodawać takie, których nie ma. 4, dodajcie jeszcze 5, 27, 2, no dwójki też nie mamy. 11, 7, też nie mamy siódemki. 24, 37, 29, no i 26. Masakra. I co? Zostały nam dwie ostatnie. Zaczynamy od tej wielkiej czarnej perły. Nie lubię tej zdrapki z numerem 1, ale wziąłem. Może się uda odczarować dzisiaj. Szukamy dolara i pierścionka. Czekajcie chwilę. Już jestem. Szukamy dolara i pierścionka, zdrapka z numerem 1. Wielka czarna perła. Trzymajcie kciuki, żeby jeszcze coś tutaj wpadło. Mamy tak cytrynę, Ananas. No dolarka miałem chyba raz, ale pierścionka jeszcze nie. Wiśnie. Kluczyk. Auto. Zegar. Kwiat. Trofeum. Winogrono. Podkowa. Kłódka. Gdzie te wygrane? Bransoletka. Szpilki. Muszka. No ta jedynka czasami potrafi zaskoczyć, ale widocznie nie u mnie. Nie w tej zdrapce. Narty. Naszyjnik. No i słońce. Dalej zostaje uparta ta zdrapka dla mnie. No i ostatnie na dzisiaj, bo super bonus. Miałem konkurs z tą zdrapką. Całą paczkę. Kto nie widział, zapraszam. Szukamy dolarka i złota. Złoto namnoży wygraną razy 2. Z numerem 23. No ten numerek potrafi być szczęśliwy. Zobaczymy. Mamy dzwonek, monety, klucz, garniec, bank, wiśnia, gwiazda, plik, zegarek, arbuz, koniczyna, świnka, worek. No worek nic nie daje, dajcie dolary. Ananas, pierścionek, sejf, banany, oj, piękny odcinek, korale, księżyc i portfel. Masakra. Patrzcie, ile pustych zdrapek do kosza. Tyle pustych, a wygrała tylko jedna, 3 złote dając. No, dobre i to. Minus jest ogromny, więc nie ma co podsumowywać. Jest jedna wygrana, znaczy wygrana, zwrocik. I co? I będę starał się mnożyć te 3 złote. Dobra, trzymajcie się zdrowo, cieplutko. Jeszcze raz zapraszam na konkursy, na społeczności u mnie na kanale w zakładce. Są szczegóły, zapraszam. Cześć.